O fuck. Dzisiejszy wieczór sponsorują literki G, jak gdzie ja jestem, P, jak pełna improwizacja oraz literka, no powiedzmy jaka jeszcze, A, jak awaryjne rozwiązania. O. Próbuję sobie znaleźć jakieś miejsce na nocleg, jest północ i nawet kurde nie wiem gdzie jest. Znaczy wiem, że miejscowość nazywa się Isahaya i to jest cała moja, całkowita moja wiedza na ten temat. Cholera by to wzięła. Tu się nawet nie ma gdzie kurna rozbić. Mam nadzieję, że idę w stronę jakiegoś parku. Tak przynajmniej wyglądało na takiej mapce przy dworcu, że gdzieś tam jest jakiś park. A może nie? Fuck. Idę w tej chwili w ogóle ulicą, bo tu nie ma chodnika. Znaczy, na szczęście nic nie jeździ. O, puste drogi. Co nie zmienia faktu.